Przybij piątkę dla zdrowia. Jeśli odczuwasz sztywność lub ból w okolicy bioder, chodź, pokażę Ci pięć ćwiczeń, które mogą Ci pomóc. Usiądź na krześle, załóż nogę na nogę, z wydechem wykonaj skłon. Postaraj się nie doprowadzać do bólu, tylko poczuj delikatne rozciąganie w tej okolicy. Z wydechem wykonaj skłon. Zmień nogę i wykonaj to samo na drugą stronę. Z wydechem wykonaj skłon. Podnieś nogę do góry, wykonaj odwiedzenie i powrót do pozycji wyjściowej. Wykonaj pięć powtórzeń na stronę, następnie zmień nogę. Usiądź w wykroku na krześle, z wydechem wykonaj skłon. Staraj się, aby stopy przylegały do podłogi. Zachowaj wyprost kręgosłupa. Staraj się, aby pośladki dotykały krzesła.
Kolejne ćwiczenie. Unieś nogę, wyprostuj w stawie kolanowym, sięgnij do swoich palców. Wróć. Wykonaj pięć powtórzeń na stronę. Ostatnie ćwiczenie, teraz się wzmocnimy. Powoli usiądź. Wstań, odpychając się od ziemi, powoli przyciągaj się do krzesła. Jeśli to jest dla Ciebie za łatwe, wydłuż zejście w dół. Dynamicznie wstań, opuść się na osiem sekund. Dziękuję za dzisiejszy trening. Zaobserwuj nas, by dowiedzieć się więcej tipów na temat zdrowia.